Tam coś tutaj się gumka. Cześć! Witam się na moim odcinku. Dzisiaj wam pokażę makietę Batory. Co tam jest napisane I S. To zaraz my będziemy to robić. E, tam co e, myślałem, e, że mój pociąg jest mój gotowy. Tam co e, wiecie, pociąg pasażerski P K P Intercity. To już ja wiem. E, makieta to jest, tu jest makieta na pociągu, to jest makieta. A tutaj są batory. L, E, wiecie, E, wagony to są inne. E, tam Tam były e, e, pociąg P K P. E, tam jest ten wagon niebieski i biały, to już nowy, a tu jest, są niebieskie wagony, tu niebieski, tu jest wagon niebieski i biało, to już stary. E, tam tu jest posąg pasażerski. Już się zatrzymał. Się wysiadła gumka. E, tu ma się przysyk, cyk. E, tu ma takie światła, kółka. Będziemy robić dzisiaj. Tu są batory. E, myślę tam coś. E, tu jest makieta. Tu ma na pilota. E, e, tam e, myślałem tych o batorach. Tam była na makiecie. E, to jest makieta jest u posągu. E, jechałem pociągiem tam P K P Intercity. Tam i drugim później ja jechałem Polregion się nazywa. E, A później drugim po regionie ja jechałem i później po zwrotem po regionem. Tam byłam na Pasłęku i ja w, na plac zabaw i na Pasłęku w sklepie Netto. E, gad- teraz jest pociąg P K P Intercity. E, myślałem o pociągu, e, że były tam Batory. E, myślałem tam, że były tutaj Batory e, na makiecie tam było e, tam ja nazwałem sobie Szymon Batman, a później ja zmienię i będę tam Szymon Wojciechowski. Moje konto będzie. E, myślałem, że tam coś jechał posąg. E, e, mam posąg, posąg nawet e, P K P Intercity. E, e, miałem tam wagony takie. E, miałem te parowozy. To pa, trzymajcie się, pa!